Cześć grzybofile, witam Was serdecznie dwunastego lipca z być może znanego Wam lasu, choćby po tym pięknym drzewie, które swego czasu cudownie jesiennymi barwami się nam tu mieniło. Więc nie jestem po raz pierwszy w tym lesie, ale po raz pierwszy z Marianną z kanału Pieprznik.
Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dla mnie to pierwszy raz w tym lesie, także bardzo to przeżywam i niezwykle się cieszę.
<laughs> A w tym, czyli w lesie należącym do Suchedniowsko-Oblęgorskiego Parku Krajobrazowego, znajdujemy się więc w województwie świętokrzyskim. Minęła godzina czternasta i dopiero wchodzimy do lasu, zaciekawieni, co też tu na nas czeka po niedawnych opadach.
No, Jarek opowiadał mi, że tutaj naprawdę potrafi się wspaniale dziać grzybowo, także mam nadzieję, że coś będzie.
<laughs> Ruszamy. Na razie ekscytacja miesza się z jakąś niepewnością, z jakimś dreszczykiem emocji, no bo nie wiemy, jak sytuacja grzybowa tutaj teraz wygląda. Przyjechaliśmy tak dosyć w ciemno. Tak więc byle do pierwszego interesującego grzyba, a potem już powinno pójść z górki. Na razie grzybów jeszcze nie widzimy, ale czujemy sromotnika smrodliwego, inaczej sromotnika bezwstydnego. Gdzieś tu ten śmierdziuch sobie jest, ale trudno powiedzieć gdzie. Choć jak wam mówiłem, dla mnie to jego woń wcale niemiła nie jest. Jest taka po prostu mocno słodkawa.
Gdzieś jest. Tylko gdzie?
<laughs>
Gdzieś ty jesteś bliżej jego teraz.
Tak.
Może z tej strony.
<laughs> No i gołąbki się zaczynają też. Ale na razie to tyle z grzybów, które na naszej drodze się pojawiają.
Uuu.
No ale to dopiero początek. To raczej nie jego czuliśmy, <laughs> ale kilkadziesiąt metrów dalej faktycznie już taki bardzo zejściowy, ale nadal bardzo rozchwytywany, jak widać, owocnik sromotnika bezwstydnego się trafił.
<laughs> Tak. Rozchwytywany idealnie.
Najprawdopodobniej. No bo raczej nie woalkowy.
No właśnie chciałam to powiedzieć, ale nie chciałam siać defetyzmu.
<laughs> Chociaż tak, o wiele mniej prawdopodobny, ale w tym stadium rozkładu to dla zasady musiałem podkreślić, że pewności oczywiście nie ma. Ładny jesteś. No, coś znalazłaś ciekawego.
<laughs> Tak.
<laughs> Przynajmniej ładnego.
Na razie na to mnie stać. <laughs>
<laughs> Leśne ognisko, czyli pięknoróg. W tym kolorze teraz trzeba szukać kurek. <laughs>
Tak.
Jak już się ma kalosze, to trzeba ich używać.
Pewnie, świetnie.
<laughs> Dziecięca frajda chodzenia po kałużach. <laughs> Lasy tu mamy, jak widzicie, bardzo różnorodne. I świerkowe, i bukowe. Dla każdego coś miłego. Wszystkie potencjalnie grzybowe. I w praktyce też, mimo że nie ma pewności, czy akurat teraz. Podłoże też bardzo wdzięczne do grzybowych eksploracji. Na razie tylko pięknorogi, a nie kurki. Z grzybów o żółtych owocnikach czy też pomarańczowawych przykuwają nasz wzrok. Choć podłoże miejscami oczywiście bywa troszkę zaśmiecone za sprawą prowadzonej tu gospodarki leśnej. No ale i tak nie jest źle, nie ma na co narzekać. Widne, piękne lasy. Zaczyna się najbardziej prawdziwkowy sektor.
Super.
<laughs> Więc nadzieje rosną na jakiś grzybowy sukces.
Gdzieś pod ziemią już.
Tak, gdzieś na pewno grzyby też tu rosną, nie tylko nadzieje. <laughs> Pogoda trochę niepewna, pochmurno się zrobiło, ale nie pada, więc wędrujemy dalej.
<laughs> Muchomor rdzawo-brązowy, zwany panienką.
<laughs> No, zawsze coś.
<laughs> Jupi. <laughs> Nawet jadalny.
<laughs> No właśnie, miałem powiedzieć, że nie dość, że coś, to jeszcze jadalny gatunek.
<laughs> No. I całkiem smaczny.
Tak sobie wygląda od spodu. Jego też znajdziecie w moim atlasie.
Jak tak dalej pójdzie, to zresztą nie ma co, nie będzie można wybrzydzać. <laughs> I takie właśnie rzadziej zbierane gatunki jadalne, jak choćby muchomory rdzawo-brązowe czy żółtawe, czy czerwieniejące, których tu i tak na razie nie widzimy, trzeba będzie też zbierać, by z pustymi rękoma z tego lasu za parę godzin nie wyjść. Można by się też skupić na zbieraniu jagód, których, trzeba przyznać, jest tu całkiem sporo. A jagodowych zbieraczy chyba jeszcze nie za wielu tutaj jest, mimo że mamy sobotnie popołudnie. O, jeden się trafił. <laughs>
Pyszka.
No sucho to tutaj nie jest, jak widać. <laughs> To była nieraz moja zmora w zimie, zwłaszcza wędrując tutaj nawet drogami.
Aha. Super.
Się czasem coś zapadało pode mną <laughs> i wpadałem do wody. Co możecie zobaczyć na filmach z moich biwaków. Bo lasy te są mi dobrze znane i wielokrotnie przeze mnie eksplorowane, także właśnie choćby zimą. A jednocześnie, jak widać, zaczyna padać deszcz.
Jupi.
No ale jakiś tam kapuśniaczek chyba nas z lasu nie wygoni. Chociaż zaczyna się powoli przeradzać w nieco większy deszcz. Nie wiem, jak to będzie z filmowaniem w taką pogodę. Dobrze, że ten las jest taki ładny, to tak szybko się ciężko poddać. <laughs>
<laughs> Tak, jest prześliczny, naprawdę. I dla mnie nowy, to też ma swoją wartość.
Tak, oczywiście. Sromotniki nam dziś dopisują.
Hm.
A tu jeszcze w fazie czarcich jaj sromotniki.
Super.
Nie mylić z muchomorem zielonawym, tudzież sromotnikowym. Nazwa tylko jest nieco podobna, ale ani właściwości, ani wygląd już nie.
Ale ładne.
Całe gniazdo.
<laughs> Gniazdo, dokładnie. Co i jakaś nowość. Coś świeżego. Sesja zdjęciowa.
Jakby ktoś z Was jeszcze nie znał tego gatunku, to tak jego owocniki wyglądają w przekroju. I w tym stadium, dodajmy, są jadalne. Ta żelowata warstwa musi być jednak zdjęta przed konsumpcją. Jadalny jest wówczas ten środek. W tym właśnie podkreślam stadium, bo w tym już nie.
Zależy w jakim kraju. W niektórych krajach jedzą też te rozwinięte już yy, sromotniki smrodliwe. Może nie aż tak rozwinięte jak tutaj, ale już takie, które podrosły. <laughs>
Na Państwa oczach nastąpi zaraz konsumpcja.
Mhm.
<laughs>
Bardzo dobry, o smaku kalarepki. Ja lubię. Mhm. No i super na maseczki. <laughs>
Ale tej zielonej warstwy nie zjadasz?
Nie, tego nie. Tylko ten środeczek wyjadam.
Okej. Co kto lubi. Co by nie mówić, popadało tu srogo. Kwestia, czy wystarczająco dawno temu, aby woda zdążyła wsiąknąć i dać efekty w postaci grzybowych owocników. Choć coś, jak widać, rośnie. Nawet jeśli jeszcze nie są to masowo pojawiające się prawdziwki czy kurki. Las do poszukiwań idealny. I swego czasu naprawdę bardzo prawdziwkowy.
Się prosi o to, żeby się potykać o grzyby.
Owszem.
Hmm.
<laughs> Tak to wygląda i tak to swego czasu było. I na pewno jeszcze będzie. Nawet jeśli nie akurat dziś. No jest pięknie, nie ma dwóch zdań. Nawet słonko jeszcze wychodzi co jakiś czas do nas. Jednak wychodzi na to, że warto zerkać nawet na takie niepozorne pieńki. Z jakiegoś powodu te okorowane fragmenty przykuły moją uwagę. Nie wiem dlaczego, ale dzięki nim zwróciłem uwagę także na to tutaj znalezisko, naprawdę bardzo interesujące i grzybowe. Gdy bowiem zwrócicie uwagę na trzon, a nie tylko na kapelusz tego owocnika, dostrzeżecie, że jest to lakownica żółtawa, a więc gatunek grzyba, któremu przypisywane są przeróżne cechy prozdrowotne czy wręcz lecznicze, a potocznie w medycynie naturalnej znany jest pod nazwą reishi. Jego owocnik z wierzchu, jak widać, jest dość wyjedzony, ale i tak widać ten fragment ciemniejszy, bliżej miejsca połączenia z trzonem. No ale rośnie on tutaj w tak niewygodnym do jego filmowania miejscu, że wybaczcie to skromne jego filmowe przedstawienie. Owocnik jest tu jeden z tego, co widzę, a jest to gatunek nie tylko bardzo rzadki, ale i znajdujący się w Polsce pod ochroną. Tak więc zbierać go nie wolno, lecz satysfakcja, że udało się go znaleźć w tym akurat lesie, gdzie nigdy na niego nie natrafiłem, jest całkiem spora. Przydałby się jednak jakiś prawdziwek na podniesienie nas na duchu, takim czysto grzybiarskim już. Tak czy inaczej kluczem do zadowolenia są niskie oczekiwania, bo zakładałaś, że raczej może być różnie, prawda?
Więc zakładałam, po tym co widziałam ostatnio u siebie na Dolnym Śląsku, to zakładałam, że nic nie będzie. I tak jak powiedziałeś, faktycznie przynajmniej nie jestem rozczarowana.
<laughs> A my faktycznie dopiero rozpoczynamy tournée grzybowe po Polsce.
A chodzi się bosko.
Bo wcale nie po jednym województwie, ani nawet nie po dwóch.
Cia. Mhm.
Wchodzimy w taki sektor miszmaszu trochę gatunkowego, jeżeli chodzi o drzewostan, ale z kolei wygląda to całkiem koźlarzowo. Więc szukamy, szukamy.
Są brzozy, są graby. Może być ciekawie. Trochę sosen i trochę świerków. A to, proszę Państwa, padalec, wbrew pozorom nie wąż. No cóż, jak na czterogodzinny leśny rekonesans po raz pierwszy w tym roku, w tym lesie, efekty nie są wcale takie najgorsze. Mamy zresztą nadzieję, że jutro będą lepsze, bo jeszcze tutaj zostajemy.
Dokładnie, słuchajcie. A w ogóle chodziło się naprawdę wspaniale, bo było mokro, nie za ciepło, więc przyjemny dzień i od razu człowiek ma nadzieję, że coś się niedługo tak czy siak pojawi.
Tak więc za dziś Wam serdecznie dziękujemy. Zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, kliknięcia w dzwoneczek, zostawienia komentarza, łapki w górę, jak i dołączenia do grona wspierających. No i odsyłamy Was też także, rzecz jasna, na kanał Marianny.
Pieprznik grzyby. Zapraszam.
Dzięki, trzymajcie się zdrowo, cześć!
Wszystkiego dobrego. Heja!